Witam wszystkich na moim kanale. Mierzymy standardowo po wprasowaniu nowych prowadnic. Mierzymy sobie średnicówką, taką oto. Ile mamy pasowanie względem zaworu. Ustawione jest, ustawmy, jest tak, jak powinno być. Otwór zostanie jeszcze zahonowany, żeby było wszędzie 6 setek. Teraz obrócimy sobie na drugą stronę. Lecimy dalej. 4 setki. Przelecimy lekko prowadnicę na 6 setek, żeby było. I będzie gites. Prowadnice nowe, żeliwne, wyprodukowane u mnie z żeliwa od Łukasiewicza. Oczywiście jeszcze tutaj te powierzchnie pod koniki również będą wyrównane. Planowanie głowicy będzie. No i tyle. Cześć.